Be water, my friend.
Bruce Lee, amerykański aktor, mistrz sztuk walki pochodzenia chińskiego, postać, o której słyszał każdy z nas. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego odniósł tak duży sukces? Co było w nim wyjątkowego? Dlaczego odmienił sporty walki? Zacznijmy od początku. Dzieciństwo Bruce'a. Urodził się 27 listopada 1940 roku w San Francisco. Dlaczego tam, a nie w Hongkongu? Jego ojciec był aktorem i w tamtym okresie pracował w USA. Jego trupa operowa została zaproszona na roczne tournée po Stanach Zjednoczonych. Bruce z kamerą miał do czynienia jeszcze gdy nie umiał chodzić. Jego ojciec trzymał go na rękach w jednej ze scen, w której występował. Około roku 1941 wraz z rodziną powrócił do Hongkongu. Młody Lee zyskał przydomek Nigdy nie siedzi spokojnie. Mimo że początkowo był chorowitym dzieckiem, to z biegiem czasu zaczął epatować energią. Co więc nie dziwne, w szkole trudno było mu usiedzieć. Nie był zainteresowany nauką. Zdarzyło mu się nawet być wyrzuconym ze szkoły czy powtarzać klasę. Cechowała go jednak ogromna kreatywność. W wolnym czasie lubował się w czytaniu opowieści fantasy czy komiksów. Bruce Lee, mając 6 lat, gra w pierwszym filmie, Narodziny ludzkości. Wciela się w chłopca, który uciekł z domu i został kieszonkowcem. Film ten jednak okazał się kompletną klapą. Rok 1950, pierwsza poważna rola w filmie Dzieciak Chen. Bruce Lee wciela się w tytułową rolę Chena, hardego, przebiegłego ulicznika o złotym sercu. Co ciekawe, ojciec początkowo nie zgodził się na udział chłopca w filmie. Nie chciał, aby dzieci poszły w jego aktorskie ślady. Wolał, aby zdobyły zawód prawnika czy lekarza. Ostatecznie po tym, gdy reżyser zaproponował rolę także ojcu, aby ten mógł mieć oko na syna, tata zgadza się. Film okazał się hitem kasowym, zyskał przychylność krytyków. Młody Bruce przygodę ze sportami walki zaczyna od Tai Chi. Powolna postać sztuk walki była prawdziwym testem dla nadpobudliwego Bruce'a. Tai Chi, chińska sztuka walki związana z chińską filozofią gimnastyki medytacyjnej. Trening jest znacząco różny od treningu większości sztuk walki. Nie koncentruje się na typowo rozumianym treningu fizycznym, lecz raczej na pracy nad szczególną koordynacją ciała, a przede wszystkim koordynacją pomiędzy umysłem a ciałem w oparciu o klasyczne koncepcje chińskiej nauki. Lata 1953-55 były najbardziej owocne dla kariery filmowej Bruce'a. Zagrał wtedy w 10 filmach, które stanowią niemal połowę jego filmografii. Rok 1956. Bruce zostaje wyrzucony ze szkoły. Przyczyny tego nie są do końca znane. Najbardziej prawdopodobne wydaje się grożenie nauczycielowi nożem. Kiedy aktorstwo wejdzie za mocno. Bruce kilka lat wcześniej w jednej ze scen groził jako dziecko osobie dorosłej nożem. Młody Bruce od najmłodszych lat cechował się walecznością. Mimo niskiego wzrostu oraz niskiej wagi nie bał się konfrontacji. Bił się z każdym, kto mu dokuczał. Młody Lee w szkole najbardziej lubił przerwy, spędzając je ze swoim gangiem, który założył. Jeżeli któryś z jego członków miał problem, zawsze mógł liczyć na pomoc Bruce'a. Bruce wodził prym pięściami i kopniakami, torując sobie drogę do szkolnej chwały. Rok 1956 to początek kung fu w życiu Bruce'a Lee. W tamtym okresie poznaje Williama, osiedlowego twardziela. Bruce odkrył, że uliczny talent Williama bierze się stąd, że ćwiczył styl kung fu zwany Wing Chun. Co ciekawe, był to jeden z niewielu stylów zapoczątkowanych przez kobietę.
Kilka informacji na temat tego stylu w pigułce. Około XVIII wieku grupa mistrzów klasztoru Shaolin opracowywała styl, który miał być skuteczny w walce z Mandżurami i łatwy do nauki w krótkim czasie. Jednak zanim zakończono pracę, mandżurscy najeźdźcy spalili klasztor. Uratowało się jedynie 5 mnichów, a wśród nich mniszka N.J. Mui, która dopracowywała podstawy tego stylu. Początkowo styl był walką bez broni, później wzbogacono go o walkę parą noży motylkowych, a ludzie używający do kierowania łodzią długiego kija opracowali technikę walki tym narzędziem. Rozwinięto również metody treningowe, w tym specyficzne ćwiczenia na drewnianym manekinie. W Hongkongu Wing Chun popularność zawdzięczał Ip Manowi. Człowiek ten wprowadził Bruce'a Lee w świat kung fu. Bruce cechował się niezwykłą pewnością siebie. Od początku pytał wprost, kiedy będzie w stanie pokonać swojego mistrza. Był bardzo zdeterminowany. Chcąc uzyskać prywatne lekcje, często wymyślał sposoby na pozbycie się innych uczniów. W tamtym okresie zaczął się staczać, przynosić coraz większy wstyd rodzinie, co chwilę wpadając w kłopoty. Chłopaki Ip Mana siały postrach w Hongkongu, zachęcane przez swojego mistrza do praktyki z ludźmi na ulicach. Ojciec Lee zmagał się z uzależnieniem od opium. Zdaje się, że Bruce'owi brakowało wtedy twardej ręki ojca. W miarę jak rosły umiejętności Bruce'a w zakresie Wing Chun, wziął on na siebie rolę nauczyciela członków swojego gangu. Lekcje udzielane przez Bruce'a nie uszły uwadze opiekuna sportowego brata Edwarda. Ten zaproponował mu udział w międzyszkolnym turnieju bokserskim. Bruce miał jedynie 2 miesiące, aby nauczyć się podstaw bokserskich. W pojedynku zaprezentował się wyjątkowo dobrze. Wygrał przez jednogłośny werdykt. Zarzucał sobie, że nie mógł znokautować przeciwnika. Chociaż Bruce nadal walczył na dachach, to był pierwszy i ostatni oficjalny turniej sportu walki, w jakim uczestniczył. Nie podobało mu się, że zasady ograniczają jego skuteczność. W późniejszym okresie, gdy rzucano mu wyzwania, on zgadzał się jedynie na pojedynki na gołe pięści bez zasad. Uliczne pojedynki przyczyniły się do licznych zatargów Lee z policją. Rodzice zdawali sobie sprawę, do czego to może doprowadzić. Więzienie albo nawet śmierć. W Hongkongu coraz bardziej się staczał. Zmiana otoczenia mogła mu wyjść na dobre. Lee jednak, co zrozumiałe, się temu sprzeciwiał. Nie chciał rozstawać się z przyjaciółmi, rodziną. Bał się ojca. Musiał się podporządkować. Bruce uświadomił sobie, że potrzebuje drastycznej zmiany otoczenia. Sam stwierdził, że gdyby został w Hongkongu, to prawdopodobnie skończyłby jako jeden z członków gangu zadźgany nożem. Wewnętrzne rozdarcie pomiędzy chuligańską osobowością a mnisią wnikliwością charakteryzowało jego późniejsze życie. 17 maja 1959 roku Bruce wrócił do Ameryki, gdzie przed 18 laty się urodził. Do Ameryki wyjeżdża jako zdeprawowany nastolatek, dwukrotnie wyrzucony ze szkoły, po licznych zatargach z prawem. Wtedy jeszcze nie wie, że jego życie zmieni się na dobre. Jednak to już temat na zupełnie inny odcinek. Dzięki za uwagę, do usłyszenia wkrótce.